Znajdujemy się na budowie Wydziału Biologii i Chemii Uniwersytetu Gdańskiego. Jak widać, prace idą do przodu pełną parą. Łącznie projekt obejmuje budowę dwóch budynków o łącznej powierzchni około pięćdziesiąt dwa tysiące metrów kwadratowych. Obecnie na budowie znajduje się ponad czterysta pięćdziesiąt osób. Na Wydziale Biologii około dwieście osób pracuje, na chemii dwieście pięćdziesiąt. Jak widać, chemia jest na etapie stanu surowego, biologia natomiast jest już na etapie stanu zamkniętego. Trwają prace wykończeniowe wewnątrz i na zewnątrz. Jest to olbrzymi plac budowy, jak widać. Praca idzie do przodu cały czas. Przewidywany termin zakończenia robót połowa roku dwa tysiące jedenasty Wydział Biologii, połowa roku dwa tysiące dwunasty Wydział Chemii. Wydział Biologii, jak widać, trwają prace elewacyjne na zewnątrz, prace wykończeniowe w środku. Wydział Biologii to sale dydaktyczne, jedna aula, trzy sale wykładowe, szesnaście sal ćwiczeniowych, siedemdziesiąt cztery laboratoria i trzydzieści osiem pracowni specjalistycznych. Olbrzymi przeszklony hol, w którym, jako ciekawostkę powiem, będzie się znajdować palmiarnia wystawowa. Za holem głównym trzy skrzydła budynku. W każdym skrzydle będzie się mieściła biologia po kolei molekularna, eksperymentalna i środowiskowa.